Tegoroczna strefa inspiracji Bratnich Dusz w Józefowie.
Gdzie ta strefa inspiracji?
Tam, tam i tam.
1, 2, 3, 4.
Tegoroczna strefa inspiracji Bratnich Dusz jest obfita w pełną ilość warsztatów. A ja Was po nich oprowadzę. Zmierzamy do miejsca, gdzie odbywają się tegoroczne warsztaty fotograficzne. Prowadzi je Estera Kniat i to właśnie ona Was nauczy, jak uchwycać najpiękniejsze chwile swojego życia aparatem. A teraz zmierzamy do strefy sportu. Tam odbywają się przeróżne warsztaty fizyczne, więc chodźmy zobaczyć, co oni tam robią. Za moimi plecami brat Antoni prowadzi warsztaty z podstaw kickboxingu. Taka ciekawostka, to właśnie on przed zakonem otrzymał tytuł Mistrza Polski właśnie w tym sporcie. W tym miejscu odbywają się warsztaty prowadzone przez siostrę Obliczankę stworzenia różańcy oraz bransoletek. Myślę, że to będzie piękna pamiątka tegorocznych bratnich dusz, którą będziecie mogli nosić cały czas na swoich rękach. Niektórzy myślą, że zwykłe machanie flagami to nic nieznacząca forma, ale natomiast Julia uczy nas tego, że to jest okazja do uwielbienia Boga. Chodźcie, idziemy dalej.
3, 2, 1, yeah!
A w tym miejscu nasi uczestnicy mogą się nieco zbliżyć do nieba, a to za sprawą naszych harcerzy z ZHP. Ale jakby co, wszystko odbywa się w bezpiecznych warunkach. W niektórych parafiach w naszej prowincji działają wspólnoty kuglarskie, które pozwalają bawić się ogniem. Ale spokojnie, z takimi profesjonalistami ogień jest Wam niestraszny.
W stodole pani Ola prowadzi warsztaty z malowania proroczego. To właśnie w tym miejscu można poczuć siłę i moc działania Ducha Świętego. Jeśli któryś z chłopaków czuje powołanie do zakonu, to warto wejść na stronę Brat Franciszek. Tam możecie zobaczyć, jak wygląda prawdziwe życie zakonne. A teraz idziemy dalej. To właśnie dzisiaj w tym miejscu będzie dział się prawdziwy ogień. Zanim wystąpi Gwiazda Wieczoru, Damian SyjonFam, to przed nimi Teatr Exit, który poruszy nasze serca. To będzie na pewno niezapomniany wieczór.